Nowenna do świętej Klary. Dzień szósty. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wszechmogący wieczny Boże, Ojcze światłości, od którego pochodzi wszelkie dobro i prawda, udziel nam Twego miłosierdzia. Ty, który obficie obdarzyłeś świętą Klarę, pokorną służebnicę Twoją wieloma łaskami, również i nam udziel tego, o co Cię prosimy z wiarą i pokorą. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Święta Klaro, Ty umiłowałaś Kościół, naszą Matkę, zrodzoną z przebitego boku Chrystusa. Wierna Kościołowi, zawsze służyłaś Mu z pełnym oddaniem, ofiarując się Bogu. Naucz nas poświęcać każdą chwilę życia dla mistycznego ciała Chrystusa. Amen. Litania do świętej Klary. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święty Franciszku, módl się za nami. Święta Klaro, módl się za nami. Wielbicielko Przenajświętszego Sakramentu, módl się za nami. Jaśniejąca świętością w przybytku Pańskim, módl się za nami. Strzegąca drogocennego skarbu dziewictwa, módl się za nami. Zwierciadło zakonnej doskonałości, módl się za nami. Płomieniu miłości, módl się za nami. Perło posłuszeństwa, módl się za nami. Rozmiłowana w ubóstwie, módl się za nami. Wzorze głębokiej pokory, módl się za nami. Przewodniczko ubogich, módl się za nami. Matko pokutujących, módl się za nami. Mistrzyni wstrzemięźliwych, módl się za nami. Oddana gorliwie czuwaniu i modlitwie, módl się za nami. Ukochana siostro braci mniejszych, módl się za nami.
Matko wielu dziewic zakonnych, módl się za nami. Gorliwa w posługiwaniu, módl się za nami. Uważna w zachęcaniu, módl się za nami. Czujna w troskliwości, módl się za nami. Bardziej pragnąca służyć niż władać, módl się za nami. Roztropna w milczeniu, módl się za nami. Łagodna w słowie, módl się za nami. Delikatna w działaniu, módl się za nami. Szlachetna we współczuciu, módl się za nami. Pilnie spełniająca uczynki miłosierdzia, módl się za nami. Wypraszająca zdrowie chorym, módl się za nami. Promienna zasługami, módl się za nami. Patronko telewizji, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. O najmilsza Klaro, usłysz serdeczne westchnienia nasze, okaż nam Twoją miłość. Klaro, wyjednaj nam pokój, Klaro niebiańska, módl się za nami. O Klaro wierna, Matko Święta nasza, wejrzyj na córki Twoje pomocy żebrzące. Zwróć serce nasze do umiłowanego Twego Jezusa Chrystusa, Zbawcy i Odkupiciela naszego. Spraw, abyśmy cześć Mu oddając wołały. Przybądź, o Jezu, pociągnij nas za sobą, abyśmy miłosierdzie Twoje wyśpiewywać mogły z świętymi Twymi na wieki wieków. Módl się za nami, święta Klaro, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Boże, który obdarzyłeś świętą Klarę, oblubienicę Twego Syna Jezusa Chrystusa, szczególną czcią do Najświętszego Sakramentu, udziel nam przez jej wstawiennictwo tej łaski, abyśmy z Eucharystii czerpali siły do radosnej służby naszym bliźnim. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.